Przypowieści Salomona, rozdział 25, część 3.
Jeśli łaknie twój nieprzyjaciel, nakarm go chlebem, a jeśli pragnie, napój go wodą. Bo wtedy węgle rozżarzone zgarniesz na jego głowę, a Pan ci odpłaci.
W Starym Testamencie Bóg nie wymagał od tych, którzy w Niego wierzyli, aby kochali nieprzyjaciół, ale dawał pewne przepisy, pewne nakazy, które trzeba było wykonywać. Obowiązkiem Izraelity było na przykład odprowadzenie osła nieprzyjaciela, który się zabłąkał. Tak samo należało postąpić, kiedy zabłąkał się wół. Należało też pomóc nieprzyjacielowi, jeżeli jego zwierzę pociągowe upadło pod nadmiernym ciężarem. W prawie mojżeszowym obowiązywała też zasada oko za oko, ząb za ząb. Zemsta była ograniczona do wysokości doznanej krzywdy. Te nakazy miały nauczyć Żydów szukania dobra nawet ludzi, których nie lubili, którym życzyli źle. Salomon idzie dalej niż Mojżesz. Radzi, aby nakarmić nieprzyjaciela, gdy jest głodny, i napoić go, gdy jest spragniony. Radzi szukać dobra swojego wroga, a to jest istota miłości. Co prawda motywacją jest to, że jeżeli zatroszczymy się o wroga, to Bóg zgotuje mu gorszy los, a nas jakoś nagrodzi. Ale postawy szukania dobra każdego Bóg uczy stopniowo. Chce, żeby wszyscy miłowali nieprzyjaciół, bo On miłuje ludzi, którzy się przeciwko Niemu zbuntowali, na przykład nas.
Wiatr północny sprowadza deszcz, a obmowa wywołuje gniew na twarzy.
Jeżeli w Izraelu wieje północny wiatr, to na pewno spadnie deszcz. To, że obmowa wywoła gniew tego, kogo się obmawia, jest równie pewne.
Lepiej jest mieszkać kątem na poddaszu, niż z kobietą swarliwą we wspólnym domu.
Jeżeli na zewnątrz jest zimno, to na poddaszu też jest zimno. Jeżeli na zewnątrz jest gorąco, to na poddaszu też jest gorąco. Jeśli mieszkamy kątem, to mamy mało miejsca. To wszystko są duże niewygody. Mimo wszystko jednak mieszkanie z kobietą swarliwą jest większą uciążliwością. To określenie domu, które tutaj jest przetłumaczone jako wspólny, można też przetłumaczyć jako obszerny. Nawet obszerny dom z kobietą swarliwą jest bardziej niewygodny niż poddasze bez niej.
Jak zimna woda dla ust spragnionych, tak dobra wieść z dalekiej krainy.
W Izraelu klimat jest gorący i zimna woda jest wielką rozkoszą. Jednak Salomon uważał, że dobra wieść, która dotarła z daleka, daje większą przyjemność. Wtedy wiadomości rozchodziły się trochę inaczej niż teraz. Jeżeli jakaś wiadomość dotarła z daleka, to wydarzenie, którego dotyczyła, musiało być naprawdę ważne.
Sprawiedliwy, który jest chwiejny przed bezbożnym, jest jak zmącone źródło albo skażony zdrój.
Od źródła oczekujemy, że będzie czyste. Jeżeli źródło jest zmącone, to utraciło swoją najważniejszą cechę. Od sprawiedliwego oczekujemy, że będzie wobec bezbożnego zachowywał się zdecydowanie i odważnie.
Niedobrze jest jeść za wiele miodu, bądź więc oszczędny w słowach pochwalnych.
Salomon już napisał, że nadmiar miodu może doprowadzić do wymiotów. Nadmiar pochwał może doprowadzić do pychy. Dlatego chwalić należy oszczędnie, w najlepiej pojętym interesie tego, którego się chwali.
Człowiek nieopanowany jest jak miasto z rozwalonym murem.
Mury chronią miasto przed nieprzyjaciółmi, dzięki nim można je łatwiej obronić. Człowiek opanowany, człowiek, który ma samodyscyplinę, da sobie radę, jeżeli znajdzie się w kłopotach, bo trudne sytuacje wymagają opanowania i trzeba się wysilić, aby je przezwyciężyć. Człowiek, któremu brakuje opanowania, będzie w takich sytuacjach bezradny.
Gdy uczniów swych posyłał Pan, by nieśli wieść radosną, żegnając ich dał swoją moc i mówił tak z miłością: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nowinę tę głosili więc po czterech stronach świata. Bogaci tak nie mając nic, bo miłość jest bogata. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, Nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Gdy ukończyli żniwo swe, ostatnią drogę ruszyli. Patrzyli w niebo na Ojca dom i tak z ufnością mówili: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać. Nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać. Nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać.